Podjeżdżamy do pierwszego kamienia, tak? I snajpimy to wszystko na przejeździe pierwszym.
Let's get this show on the road. Enemy hit.
Niszczyć go.
Enemy armor is damaged.
Pamiętajcie, że TDK mają.
That one bounced.
Z Golda prój.
Enemy armor is hit. Enemy is hit.
Teraz tak. Na 3, 4 wszyscy jedziemy. Jedziemy, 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 bo tu strzeliło. Ruszamy wszyscy. Wszyscy ruszamy.
Ready to fire.
Tak?
Target unlocked.
Typ, chowaj się. Typ, chowaj się.
Ready to Got him! Target acquired. Enemy armor is damaged.
Kroma na 200.
Enemy armor destroyed.
5, 8.
Ready to fire. Enemy is hit. Enemy armor is damaged. We've damaged them. I can't see the target.
Tu.
Ready to fire. Where do they go?
450.
Acquired.
Lisek w prawo jedź.
We didn't penetrate their armor. Enemy is hit. Target lost.
Same typy 64, nie? To jest właśnie ten czołg. I on jest naprawdę fajny, będziesz zadowolony.
Dobra, Wszyscy wjeżdżamy. Tu trochę zagram taktycznie. Wszyscy jedziemy tak.
Chce ktoś z kanału zagrać? Trzecią?
No tu mamy chyba, wiesz...
Taktycznie środkiem.
Wjazd i przede wszystkim wszyscy nastawić się na taran. Po taranie od razu wrotki, tak? Żeby inny mógł staranować, tak?
I nie zatrzymywać się, naprawdę.
Nie zatrzymywać się, ogień. Oni mają znaczną...
Burzaki można założyć. To ma to niech burzaki sobie włączy.
Dokładnie, burzaki wskazane, jak najbardziej dobry pomysł.
User left your channel.
Typki z burzaka wchodzi kurwa za full.
Chyba że centralnie w gąskę trafisz.
O, jadą. Ustawieni na snajpę.
Wjazd, wjazd, wjazd na tych dwóch skurwysynów szybko.
Na jakim EU jesteście?
Wjazd na tego na dole chuja.
Kończyć, kończyć, panowie. Jeden jest tam na dobitkę.
No ale nie ma jak podjechać, bo dwóch go broni, snajpi.
Jech, wjeżdżasz tam, kurwa, wjazd na dół. Wjeżdżasz na dół, po prostu. No to ma być szybka gra, a nie tam to wcale nie ma czekania. Albo w tą, albo w tą. Masz kromkę, jech.
Kromka, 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 bany. Ładnie, ładnie. Dobra, i teraz razem, panowie. Razem.
No trzeba, trzeba.
Chowaj się, Quirus.
Teraz się kitrać. Skitrać się, zajechać do dwóch stron.
Przeładowała.
Skitrać się, kurwa.
Bany, jedź.
Żaden ma na dojeździe nie dostać w pizdę.
Nie, nie jedź sam. Nie jedź sam, Quirus.
Jech, jedzie.
Czekaj, trzymaj go tam, ja pojadę górką. Tylko ja mam dowódcę zniszczonego.
Dokładnie. Jeszcze w lewo, jeszcze w lewo jech. Jeszcze. Dobra, wyjeżdżaj, jech.
Nie, no właśnie.
On długo ładuje.
Już przeładował.
Wjeżdżaj na niego, wjeżdżaj cały czas wokół niego.
O kurde.
<laughs>
Tak? Nie, no raczej.
No bywa, ale nie oszukujmy się, mieliśmy kilka procent pewnie na wygraną.
Więcej paczek będziemy mieli.